Dobry wieczór.
Dobry wieczór Państwu.
Po dobranoc, dobry wieczór. Szanowni Państwo, tak jak słuchałem teraz tego, tego, tego słuchowiska, to pomyślałem sobie, cóż jeszcze można dodać w tej rozmowie z Tomaszem Petrasiewiczem. A jest włączony.
Tak, są włączone.
Tak, chyba są włączone. I tak sobie wtedy pomyślałem, że to jest kolejna trudność, z którą przyjdzie mi się zmierzyć, bo, bo zwykle jestem po tej drugiej stronie. To ja jestem rozmówcą Grażyny Lutosławskiej, a, a, a teraz przyjdzie mi porozmawiać o, o projekcie, który też jest projekcie, przepraszam za to wyrażenie, ale dzisiaj wszystko jest projektem. Nawet, nawet to, co przed chwilą słyszeliśmy, ale o tym wydarzeniu, które, którego byłem też świadkiem, widziałem, jak się rodziło, widziałem kolejne jego etapy i w tej chwili y, słyszałem zamknięcie. Y, pierwsza, pierwsza taka refleksja y, po wysłuchaniu, tym pierwszym wysłuchaniu, y, moja była taka, że oto udało się połączyć dwa takie żywioły, które, które sam Czechowicz rozdzielał bardzo mocno. Bo gdybym to chciał przyporządkować, to mam tak gatunkowo, no to jest słuchowisko poetyckie, ale jest także reportaż. Sam Czechowicz właśnie o obydwu, o obydwu tych formach pisał. O słuchowisku pisał w bardzo takim aprobatywnym tonie. Uważał to za jedno, jeden z takich najlepszych sposobów wyrażania świata, najlepiej, najbardziej humanistycznych, że tak się, bo tak, takich używał także takiego określenia form przekazu, za, za, za medium, które oddaje rzecz samą w sobie. On tak porównywał, że on przypominał, że w radiu, kiedy słyszymy chata, to, to jest zawsze taka chata, jaką my sobie pomyślimy. Taka chata sama w sobie. Nie coś, co udaje chatę, jak na przykład jest w teatrze. I, yy, i tak właśnie pisał o słuchowisku, a z drugiej, a to, to drugi, to, ta druga forma, ten drugi gatunek, czyli reportaż, był coś, co było mu najzupełniej obce. Napisał nawet taki z kolei szkic przeciw reportażowi. I uważał, że reportaż to jest taka forma, pamiętajmy, to pisał w latach trzydziestych, w czasie, kiedy, kiedy reportaż robił karierę, także taki reportaż, który można nazwać literackim, uważał, że to jest zbyt realistyczny, że to jest że, że reportaż zawsze musi być realistyczny, że on zawsze jest bardzo głęboko zanurzony w konkretnym świecie, w konkretnym, w konkretnej rzeczywistości i nigdy nie będzie miał wymiaru metafizycznego, wymiaru symbolicznego, wymiaru czegoś więcej. No, chyba byłby zaskoczony. Tomasz Pietrasiewicz mówił, że, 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 że chętnie zapyta się Józefa Czechowicza kiedyś o parę spraw i ja bym się go właśnie zapytał, jakie są jego wrażenia, jakie, jakie byłyby jego wrażenia po wysłuchaniu tego. A widzisz, Józio, można było reportaż połączyć ze słuchowiskiem. Dało się to zrobić. I zobacz, nie straciliśmy poziomu meta. Takie przynajmniej ja miałem, e, tak, takie, takie były, takie były moje odczucia. No właśnie, Grażyno, czy, bo jak pracowałaś nad tym e, no, słuchowiskiem, czy właśnie tak myślałaś gatunkami?
Bardzo mm, Ci dziękuję za to stwierdzenie, Jarku, o podziale gatunkowym i za to pytanie, dlatego że odpowiedź brzmi nie. Zdecydowanie nie. Ta forma urodziła się ze sposobu myślenia o tym, czego chcę dotknąć. Ja bardzo jest mi bliskie myślenie Czechowicza na bardzo wiele spraw. O reportażu, nie ukrywam, myślę podobnie. Prawie ściszyłam teraz głos, bo nie jest wykluczone, że w tej ciemności, którą widzę, ale przez to nie widzę Państwa twarzy zbyt wyraźnie, siedzą wielcy miłośnicy reportażu. Bo reportaż nie tylko w latach trzydziestych, ale do dzisiejszego dnia cieszy się ogromną popularnością. Ja do entuzjastek reportażu nie należę. Myślę sobie, że on akurat o rzeczywistości, choć bardzo się stara i takie ma zadanie, mówi najmniej. Ta brutalna egzemplifikacja, o jakiej Czechowicz też pisze w znakomitym, po raz pierwszy ty mi właśnie pokazałeś ten tekst, tekście o radiu, brutalna egzemplifikacja, kiedy się pojawia, zamyka właściwie wszystko. No przede wszystkim zamyka naszą wyobraźnię, a więc nie możemy podążać jej śladem. Tak więc nie. Nie myślałam o tym, żeby połączyć dwa różne gatunki. Chciałam porozmawiać z szamanem o szamańskim geście. Po prostu. Chciałam z tego uczynić motyw przewodni tej półgodzinnej opowieści. Nie wiem, czy Państwo mają świadomość, ale mm, przez tych ostatnich trzydzieści minut Państwo też wykonywali, chcąc, nie chcąc, ten szamański gest i taki trochę był też mój plan, kiedy robiłam to słuchowisko. Zarówno Tomasz Pietrasiewicz, jak i Czechowicz, pisząc poemat, co ufam wybrzmiało w tym, co Państwo słyszeli, coś ocalają. Wykazują się pewną uważnością po to, żeby coś ocalić.
Ja też chciałam się pod to, może niekoniecznie tak ładnie mówiąc, podłączyć. Ja też chciałam wykonać gest ocalający pewną opowieść, ocalający ją w naszej pamięci, rzecz jasna, bo po dzisiejszym wieczorze też poniesiemy ją dalej. A to, co pamiętamy, nie jest ważne tylko dla tych, o których pamiętamy. Jest ważne, moim zdaniem, przede wszystkim dla nas, bo to przecież pamięć nas konstytuuje. To, co pamiętamy, to świadczy o tym, kim tak naprawdę jesteśmy.
Właśnie tytuł Stróż, Stróż Nocny. Tomek Pietrasiewicz tak trochę z przymrużeniem oka siebie nazywa. Stróż nam się kojarzy z czymś, no, z jakąś taką funkcją mało eksponowaną, ale to jest też strażnik. I tutaj właśnie wydaje mi się, że połączenie tych dwóch, te, tej rozmowy i tekstu poematu o mieście Lublinie, ono właśnie wydobywa to, co, to, co, to, co jest w poemacie bardzo istotne. Proszę Państwa, ja miałem okazję być świadkiem pierwszego spotkania aktorów z tym, z tekstem Czechowicza. Grażyna, pozwolisz, Grażyna, że opowiem. Grażyna postanowiła przyprowadzić Halszkę i Wojtka do Muzeum Czechowicza po to, żeby mieli okazję zobaczyć rękopis i po to, żeby mieli okazję właśnie gdzieś wobec tego rękopisu odczytać po raz pierwszy ten tekst. Zaczęli czytać. Ja wiedziałem, że poemat o mieście Lublinie jest bardzo trudnym tekstem. To jest tekst bardzo mm, taki nieoczywisty do czytania. Bardzo łatwo jest go źle przeczytać. To jest szczególnie łatwo, bo on jakby zapra- ma, ma parę takich wskazówek, które, które wiodą, które wiodą na manowce. Można tak poetyzować ten tekst, tak dodawać mu, jakby podbijać coś, co jest już tak tam sam między słowami. I siedli obydwoje. Najpierw, pomyśl, najpierw było to, jak podzielić, która z tych osób, które, który z nich będzie czytać prozę, który, te, który, który wiersz. Nie wiem, ja mam takie przeczucie, że było tak jak w tym słuchowisku, że za pierwszym, w czasie pierwszego czytania, że to Irena Kwiatkowska właśnie czytała prozę, a Antoni Bohdziewicz czytał wiersze.
I tym tropem twoim poszło.
I, i Grażyna się z tym zgodziła, poszła tym tropem i usiedli, zaczęli czytać, przeczytali spore fragmenty i Grażyna powiedziała bardzo, bardzo ładnie, a teraz bardzo, bardzo ładnie interpretujecie, natomiast teraz spróbuję przeczytać to tak, jak to jest w tekście.
I zaczęła się praca od nowa. No właśnie, mm, y, ja miałem takie wrażenie, że ty przyszłaś już i miałaś w głowie, jak oni mają to przeczytać. Czy tak było?
Ja na pewno wiedziałam, że angażuję dwoje bardzo dobrych, młodych, ale bardzo dobrych aktorów. Państwo mają prawo znać ich ze sceny teatru Osterwy. Bardzo też plastycznych aktorów. Ja z Halszką na przykład pracowałam wielokrotnie przy innych realizacjach. Naprawdę jest to znakomita aktorka. I tutaj miałam wyjątkowo trudne zadanie, chyba najtrudniejsze w mojej dotychczasowej pracy z aktorami. Mianowicie ja nie wiedziałam, jak to ma brzmieć, natomiast ja wiedziałam na pewno, że ja chcę pozbawić ich aktorstwa. Znaczy chcę, żeby ten tekst przeczytali tak, żebym ja nie słyszała Halszki Lechman, znakomitej aktorki, ani Wojtka Rusina, który potrafi też być świetnym aktorem. Ja chciałam usłyszeć Czechowicza. To było bardzo trudne. To było naprawdę bardzo trudne, już wydawało się czasem, że jesteśmy na dobrej drodze i nagle aktorski list wchodził, bo tam można podkręcać mnóstwo rzeczy. Tam jest co podkręcać, tylko wtedy słyszymy, tam, tam jest, ponieważ to jest bardzo trudny tekst, to tam jest pole do popisu dla dobrego aktora. I oboje, Państwo pewnie też, słyszeliśmy nieraz tekst poematu o mieście Lublinie w wykonaniu bardzo dobrych aktorów, świetnie zinterpretowany. To brzmi, tego się słucha, to jest porywające. Tylko ja niedokładnie wiem, o czym to jest. Ja chciałam tam usłyszeć słowo po słowie, spokojnie. Na tym polegała nasza praca. To jeszcze mm, tylko dodajmy, że te dźwięki wszystkie, które zostały wykorzystane w słuchowisku, ten wiatr, który się pojawia w odpowiednim momencie, to wszystko jest zgodne z tym, co zapisał Czechowicz. Trzymałam się go bardzo precyzyjnie. Tam, gdzie pokazywał, że ma pojawić się ten dźwięk, on się pojawiał. Tylko że rzecz jasna, tak jak ja nie wiem, jak Czechowicz sobie wyobraża, że ten tekst powinien brzmieć, tak też nie wiem dokładnie, jaki to ma być wiatr. No ale mam nadzieję, że, że gdyby jednak usłyszał, to spodobałoby mu się te efekty.
Zapytamy przy najbliższej okazji.
Tomek zapyta.
Tomek zapyta i nam przekaże, tak. To jest, no właśnie, bo y, jest coś takiego w myśleniu Czechowicza o radiu, że y, dla niego radio miało swoją mistykę. To jest, jest też Jest coś takiego, jest też taka charakterystyczna scena w jednej z jego sztuk Czasu Jutrzennego, gdzie, e, gdzie są dwa plany. Plan taki realistyczny i plan, nazwijmy go planem fantastycznym. I moment y, przejścia z jednego planu do drugiego to jest zerwanie promyczka radia, gdzie duchy po prostu zrywają promyczek radia i, i, i to radio, które, to radio zostaje zastąpione wtedy czarami. Właśnie, właśnie kulą magiczną, właśnie, właśnie różnego rodzaju działaniami, działaniami, działaniami magicznymi. I właśnie Tomek na to zwraca uwagę, że coś takiego jest w poemacie o mieście Lublinie, coś takiego jest w tym rytmie, coś takiego jest pomiędzy słowami. Także w tej trasie, którą on wytyczył, to też trzeba pamiętać, my już się przyzwyczailiśmy, że ta trasa tak przebiega. Ale jeszcze piętnaście lat temu, to mam nadzieję, że pan profesor Próchniak potwierdzi, to zdaje się, była, była taka kontrowersja, gdyż profesor Andrzej Tyszczyk twierdził, że wiersz Lublin z dala jest, był pisany od strony Tatar, prawda, a nie od, <laughs> nie, a nie od, od strony Wieniawy. Jakby to, nasz, to nas w takim sensie Tomek Pietrasiewicz nas nauczył tej trasy i pokazał, że ta trasa to jest właśnie pewien, pewien krąg, który zatacza. No właśnie, bo to jest też, to jest też tekst o pamięci. Tak, tak wydaje, o pamięci, to o tym wspominałaś, które, która łączy działania Tomka Pietrasiewicza i myślenie Czechowicza o Lublinie. I jakby próba, próba takiego wywołania, czy przypom- wywo- wywołania przestrzeni. Ta szczególnie mocno mi utkwiła tam ten moment, kiedy Tomek patrzy i opowiada, co widzi, kiedy patrzy na nieistniejącą dzielnicę. To jest dosłownie i to jest ten sam, wydaje mi się, że to jest podobny gest, którym Czechowicz pisał poemat o mieście Lublinie w Warszawie. Też gdzieś tam patrząc w przestrzeń na, na południowy wschód i, i próbując, próbując w myślach wrócić do, do miejsca, którego nie widzi. I, i to jest, no, wydaje mi się, że, że, że to, to jest takie spojrzenie, które, które my często w poemacie pomijamy, traktując to tak jako taką topograficzną opowieść, nocną wędrówkę nastrojową, melancholijną. Że tam jest właśnie bardzo dużo, i to jest ta pułapka na aktorów właśnie, że aktorzy wchodzą w tę nastrojowość, a tymczasem sam tekst gra, sam rytm ten, ten rytm gra. Czy miałaś okazję słyszeć inne realizacje poematu Mieście Lublinie radiowe?
Tak, tak, ale Tak, one są zupełnie odmienne, ale też tak sobie myślę, że każda, może nie wiem, jak to powiedzieć, epoka, każda dekada, raz na jakiś czas każdy powinien ten poemat usłyszeć według siebie. Tak się zastanawiam, bo użyłeś takiego bardzo ważnego dla mnie słowa, rytm. To było też słowo, które często powtarzałam, pracując z aktorami. Mówiłam, idźcie za tym rytmem, idźcie za tym rytmem. I po wielu próbach już było tak, że oni sami orientowali się, w którym momencie z tego rytmu wychodzą, bo tam jest bardzo wyraźnie zapisany rytm w tym tekście. Ale pomyślałam sobie o jeszcze jednej rzeczy. Bardzo się cieszę, że tym poematem jestem zaszczycona. Można, mogę otwierać Miasto Poezji. Festiwal dla mnie bardzo ważny. Kiedy dowiedziałam się, jaka jest idea tego festiwalu, uzmysłowiłam sobie, jakie zrobiłam słuchowisko, to bardzo mi się to zgodziło. I zdałam sobie sprawę, że to wygląda trochę tak, jakby profesor Próchniak zatelefonował do mnie i powiedział: Pani Lutosławska, to pani zrobi takie słuchowisko na otwarcie takiego festiwalu, bo mam właśnie taką ideę. I co to ale ja nie zrobiłam tego na zamówienie profesora Próchniaka ani Miasta Poezji. Zrobiłam to obok. Ale czego dla mnie to jest dowód? Na co? Mianowicie na to, o czym też profesor Próchniak mówił, otwierając festiwal. Słuchajmy uważnie. Wsłuchujmy się w przestrzeń, w miejsce, w czas. Spróbujmy wydobyć z tego to, co tam jest. Myślę sobie, że to jest dowód na to, że to się właśnie może udać. Że kiedy się uważnie słucha czasu, w którym się coś robi, miejsca, w którym się to robi, to nagle wykonywane zupełnie niezależnie gesty mogą się spotkać. Tak jak spotkały się te nasze gesty. I dla mnie, i jak sobie to uzmysłowiłam, to, to, to poczułam się no, no trochę jak na tym szamańskim też seansie, bo zdałam sobie sprawę, że to ma, jeśli to jest prawda, to to ma też daleko idące dalej, idące dalej konsekwencje, no bo skoro można się spotkać, to co może być piękniejszego w życiu człowieka, jak nie spotkanie? Czyli, że uważne wpatrywanie się w przestrzeń, wsłuchiwanie się w nią jest więc szansą dla nas na Na pozbycie się samotności tak naprawdę, na, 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 na szansę na spotkanie z inną wrażliwością także. Także słuchanie rytmu czasu, w którym jestem, doprowadziło mnie do tego słuchowiska i do takiego, a nie innego odczytania tego poematu, odmiennego od tego, czego słuchałam do tej pory.
No właśnie to jest też coś, co Czechowicz nazywał tym radiowym humanizmem. On pisał w tym szkicu, zresztą napisanym po emisji jego słuchowiska innego niż, to, niż ten poemat, to, był, to było słuchowisko Obraz. On napisał y, szkic, w którym wspomina, jak y, słuchał y, swojego słuchowiska w kawiarni. Nie zamknął się w domu, tylko wyszedł do kawiarni w przestrzeń miasta i tam słuchał radia. Po prostu, czyli trochę tak jak my dzisiaj, czyli w przestrzeni publicznej. Pewnie z innymi, na pewno z innymi, z innymi ludźmi, bo trudno mi sobie wyobrazić Czechowicza, żeby tam jakieś słuchawki do stolika zamawiał, tak, te, które, które wówczas były, były w użyciu. To jest, i to jest też, to jest też taki wymiar, zresztą to jest coś niezwykłego, bo wydaje mi się, że ja, że poemat o mieście Lublinie parę razy przeczytałem i że stale rozumiem ten te- i że rozumiem trochę ten tekst. Ale to mi się zawsze tylko i wyłącznie wydaje. Ja słuchając właśnie Wojtka Rusina i Halszki Lechman czytających te teksty, słuchając rad Grażyny, ja tam znowu odkrywałem jakieś kolejne, kolejne, kolejne znaczenia, kolejne sensy, których nie, których nie podejrzewałem. I to jest coś, w ogóle bardzo dużo takich było, takich przypadków przy okazji realizowania tego, ale przypadków, które chyba nie były przypadkami, bo pierwsze czytanie publiczne w tym wykonaniu właśnie tej pary aktorów miało miejsce w Teatrze Osterwy, w, w foyer czy, czy w holu tym przy wejściu. I co tam za pierwszy, kiedy przyszliśmy na pierwsze, pierwszą taką próbę, żeby umieścić, to nagle zobaczyliśmy, że my mamy za plecami okna, a za oknem miasto. Po prostu.
Zasłonięte okna.
Zasłonięte były te okna.
Wykonaliśmy gest odsłonięcia.
Odsłonięcia i nagle się okazało, że e, wybraliśmy sobie przestrzeń, w którym od razu mamy dekorację. E, dodatkowo jeszcze dwadzieścia metrów od miejsca, gdzie Czechowicz przyszedł na świat. To jest też coś, e, jakby coś, co było kolejnym odkryciem. To, to jest bardzo ciekawa dla mnie sytuacja jako, jako, jako badacza Czechowicza, bo mm, tekst uruchomiony przez najpierw przez aktorów, przez żywych ludzi, potem jeszcze przez medium radia, on nagle zaczyna, on zaczyna na nowo, na nowo pracować i przychodzą mi do głowy kolejne pomysły interpretacyjne. To jest jakby dowód, to jest dowód na słuszność tego, że poezję należy wpuszczać w eter jak najczęściej. I bo to jest naprawdę z pożytkiem dla, dla, dla tych tekstów, nawet tak znanych i tak wydawać się by być, przynajmniej w Lublinie osłuchanych, jak poemat o mieście Lublinie.
Tam na zakończenie jeszcze może wspomnimy, odsyłając Państwa bardzo serdecznie do tego tekstu, króciutkiego tekstu o radiu. Tam jest taki fragment, który przeczytałam z wielką radością, bo nie ukrywam, że od lat mam taki plan, ale nigdy go jeszcze do tej pory nie zrealizowałam. I nagle przeczytałam w tekście Czechowicza, że on taki plan miał długo przede mną. W czasach, kiedy zupełnie inaczej myślało się o radiu. On marzył sobie, żeby opowiedzieć historię człowieka, nie używając ani jednego słowa, żeby skonstruować słuchowisko z dźwięku. Teatr dźwięku, tak nazywa się cykl wydarzeń podczas tegorocznego Miasta Poezji. Dźwięk to jest to, o czym ja bardzo często i bardzo chętnie rozmawiam ze swoimi studentami. Próbujemy zastanawiać się nad tym, jak wiele może się wydarzyć po jednym dźwięku. Jak dużo mniej uruchamia w nas słowo. I teraz proszę zobaczyć, Czechowicz, poeta, pisarz, autor dramatów, um, mówi, że rezygnuje ze słowa, że chce opowiedzieć o człowieku, marzyłby sobie opowiedzieć o człowieku, korzystając wyłącznie z szelestów, z uderzeń, dzwonków.
Rozsychających się mebli i trzasku, trzasku podłogi i tak dalej.
Ja pójdę kiedyś tym śladem.
Będziemy czekać i myślę, że na, mamy miejsce, na zam- może być nawet na zamówienie Miasta Poezji.